Cześć Kromka, witam serdecznie, tam słychać. Cześć Jamar. Cześć Julon, witam serdecznie. Cześć Owca, siema. Witamy w cyrku mamońskim. Ej, zimno mi w stopy. Całkiem, są jakieś fajne hejtereczki dzisiaj? Czy nie ma? Raczej nie ma, bo to niedziela, dzień przed pracą. Panie dobry humor, no ma bardzo dobry humor, bo wy tu jesteście. Czy mam laskę jakoś? No, swoją w spodniach. Dobra, kim ja jestem? Z***em. To akurat wiem. sześć sześć sześć, człowieku, sześć sześć sześć, k***a. Mastery points, k***a. Diabelski Amumu z Płocka, człowieku. Dziki wodospad. Co jest, kurwa? Dlaczego mi takie coś, kurwa, sugeruje? To jest jakaś fajna koleżanka. Kiedyś był pomysł mój na szachy. Ze mnie zrobić szachistę. Miała w tym pomóc mi Olaczka, prawda? Ale ja wtedy podziękowałem grzecznie, bo stwierdziłem, nie chcę tych szachów, to nie dla mnie. Teraz mam ochotę na szachy, więc prawdopodobnie na dniach będę atakował znowu Olaczkę. Jeżeli będzie miała ochotę czy coś, to zrobimy fajny kontencik z uczenia mnie do powrotu do szachów. I nie dla was, nie dla osiągów, nie dla zasięgów, nie dlatego, żeby coś w tym mieć, z tego mieć cokolwiek, tylko dla samego siebie, bo sam jestem ciekaw, jak długo będę wracał do formy, powiedzmy. I takie tam, no nie? Bo ja kiedyś naprawdę dobrze w szachy grałem, no ale ja grałem od dziecka w szachy, tak? No ale teraz miałem przerwę, więc podejrzewam, że jestem kupą. Przepraszam, że nie czytam czatu, ale no jak widzicie, ja mam zupełnie inaczej. Jeżeli mam fokus na grę, jest fokus na grę. Ja muszę coś z tym zrobić. Ja prawdopodobnie muszę monitor przestawić stamtąd tu, ale to dopiero po remoncie, jak będę miał trzy monitory. Playaka kupię, także będziemy mogli coś tam na playaku czasami pograć, takiego, żebym się poruszał, wiecie o co chodzi. Przeskoczona, przeleciałem waj, pyk. Dostała do dzioba. Jinx w szoku, że tak szybko wydałem jej kobietę, że nawet nie wiedziała kiedy. Co do grania kiedyś zagramy pewnie, ale ja to jestem taki do ludzi, wiesz, nieufny, jeśli mam być szczery. Wiadomo, że poddymiam, poddymiam, ale jeśli chodzi o to, nie wiem, ja to jakoś tak nie ten. Jeszcze jak widzę, że, że taka, mm, nazwijmy to, odważna jest klientka, to coś tu musi być nie tak. Ja chyba będę musiał sobie grafik zrobić, te wszystkie projek- projekty, żeby były, no nie? Ty, zostały mi jakieś er pe ki? Ej, jak trafię za pierwszym razem tym jednym sparkiem seta, to już nie powiem nigdy w życiu złego słowa na Riot. Bez kitu. Prędzej wygram w Totka, niż w to trafię.
Sweet. A ile kosztują te sparki? Jeden spark za czterysta R P? Nie mam tyle pieniędzy, mordeczko. Ja biedny streamer jestem. Zobacz, zero współprac. Nie, kupiłbym to, ale kurwa, mam połowę mniejszą wypłatę z Twitcha w tym kurwa miesiącu. Bo mi anulowali połowę subów ze względu na to, że miałem tego bana na trzy dni, za co mnie przeprosili, niby w następnym miesiącu mi mają za to oddać. Kurde. Korcą mnie te sparki, korcą. Korcą mnie te sparki, no. Ale już kupowałem, kurwa, chwilę temu, człowieku, dwa tysiące osiemset R P ków. No znowu mam kupić. Niech wam kurwa będzie, no. Niech wam kurwa będzie, no. Sanctum. Park. To wolałbym chyba nic nie dostać niż jakiś paper ikon Anivi, ty. Nie ma. Trudno, no stuwa poszła się jebać. Ale chciałbym tego Rakana, bo Luxie już mam, no nie? Luxie już mam prestiżową. A to jak ktoś kupi, to dla mnie jest kretynem. To wygląda, jakby się ktoś na niego zesrał i zeszczał. Nie, myślę jeszcze, czy nie jebać stówki kolejnej. No jest we mnie cząstka gamblera. Kupuję jeszcze stówę, najwyżej nie będę miał co wpierdalać. Widzicie? Riot zmusza do hazardu. Nie, no Riot chce, żebyśmy byli hazardzistami, to będziemy. Po to ci skrzynki wyjebali. Gdybyś losował tutaj, człowieku, i wpierdalał siano, nie wiesz jak jest? Ale ja nie gram, ty. No. Wpierdoliło mi trzy tysiące R P ków i dało skina za jedną trzecią. No typowy hazard, mordo, no tak to działa, no. Tak samo jak grasz na, na maszynach masz, kurwa. Wpierdolisz dwa tysiące, odda ci dwieście złotych. No to jest to samo, zobacz. Bo ty nie możesz nie dostać niczego, no nie? Ty nie możesz nie dostać niczego, bo by było niezgodne to wtedy z jakimiś tam wytycznymi unijnymi. Ale tak długo jak dostajesz gówno, to i tak jest okej dla nich, wiesz. I sobie sianko liczą. Wyobraź sobie, ilu takich debili jest, co tak kręci jak ja teraz. Tak lootbox od Riotu. No teraz już nawet na mortadelkę nie starczy przez Riot. Riot zmusił mnie do gamblingu. Tak pięknie tego seta wyeksponował, że muszę przepierdolić siano na jedzenie. Żeby go mieć. Teraz trzeba gamblować w ten sposób. Dobra, pierdolę to i pierdolę ten Riot. Dają mi ludziki, którymi nigdy nie grałem w życiu. Dostajesz rzeczy, którymi nie gram. Mi Sivir, jak ja Sivir przez dwadzieścia lat nie zagram.
A, rare. Wszystko jest kurwa rare. Czym nie gram? Galio też nie gram. Sukces. Jaki kurwa sukces? Nawet jakbym chciał coś od zamytyki kupić, to kurwa nie ma tutaj nic. Nie wiem. Podobno to ma tyle samo szansy do wypadnięcia, co to. W życiu. W życiu nie powiem, że to ma tyle... Aha, to jeszcze inne są. To mi to poleciało gówno, okej. Trudno, nie mam więcej siana. Tyle będzie chleb bez mortadelki jedzony. Nawet jakbym chciał coś kupić za tę esencję, to nic nie ma. Jesteś po prostu zmuszony, kurwa, do d***ania więcej siana, jeżeli chcesz coś mieć z tego. Nie wiem, doładuję tak, żeby móc sobie raz zakręcić i coś kupić. Na chuj mi ta mitomanka Irelia. Popierdoli mnie. Zobacz, co te kurwa zrobili. Zobacz, co te kurwa zrobili. Uzależnili mnie od gamblingu. Uzależnili mnie od gamblingu. czterdziestoletnie dzieci <laughs> uzależnione od gamblingu. Zablokowali mi. Już nie mogę. Już nie mogę. Zablokowali mi. Nie mogę już kupić R P. Nie mogę R P kupić. Jak kasy nie mam na koncie. Mam tam jeszcze. Nie, mam limit ustawiony, ile mogę dziennie kartą płacić i nie wiem, ile jest tam ustawione. Ale nie muszę do banku dzwonić. Ja mogę wejść sobie na telefonie, ale ja specjalnie ten limit zrobiłem, bo przepier... za dużo siana dziennie, ty. Dobra, kupiłem. Na chuj mi to. Tak się k***a właśnie teraz czuję. W ogóle na chuj mi obrobówka bez seta. Kto to k***a wymyślił? A na chuj mi to gówno peja jakaś, nie gram ty. Też ja k***a trafię. Ja nawet Sivir nie mam. Ja nawet Sivir nie mam. Oni mi chromę dają. Great job! Właśnie pięć stów i nie masz nic, haha. To było gratuluję mózgu. Kurwa nie mogę normalnie. Jesteś tyle od skina, ale jednak jeszcze kolejne pięć stów.
I nagroda pocieszenia. Normalnie tak mnie Riot wydymał, że aż mnie piecze odbyt bez kitu, ty. Stawię sobie ten baner, żeby ludzie wiedzieli, że jestem debilem. Jest tu kurwa gdzieś jakiś napis, że jestem debilem, to se ustawię. A, już nawet nie mam ochoty na tego rakana. To nie jest tak, że ja psychi nie mam na gamblowanie i mam tyle siana na gamblowanie, mordo. Nie mam jak inni streamerzy, że mogę po pięćdziesiąt tysięcy wydawać na takie rzeczy. Już mi się nawet ten rakan nie podoba. Już mi się grać odechciało w Lola. Klęknęła mi psycha. Widzicie, ja nie mam szczęścia w niczym. Jedyne w czym mam k***a, zajebiste szczęście, to w p***eniu relacji między ludźmi. Nie wiem, co mam ze sobą zrobić dzisiaj już. Czy grać, czy srać. Nie, nie przejmuję się, tylko no wiesz, fajnie, fajnie się trafia, fajnie się wygrywa. Także dziękuję bardzo wam za wszystko. Dziś niestety zawiodłem, nie pokazałem wam, jak trafiam seta. <laughs> Trzymajcie się do jutra. Pa, pa.